Witam was wszystkich, Czwaruś z tej strony i chciałbym zrobić taki, takie małe wprowadzenie do mojego kanału. Właśnie dlatego, że ja zaczynam. E, ogólnie na czym się będziemy skupiać na moim kanale, e, to myślę, że najbardziej e, no, będzie to A O C dwa na pewno. E, jeszcze pomyślę nad innymi grami, ponieważ mam, mam ich naprawdę dużo i myślę, że je też nagram. Na pewno będą na moim kanale i na pewno zaproszę was na mojego Discorda. Mm. W sumie którego jeszcze nie mam, ale na pewno będzie, na pewno będzie seria, będzie dużo ról, no, dużo rang. Będzie bardzo fajna zabawa, jak i w sumie na moim kanale. Yy, będzie dużo konkursów. Ja oczywiście nie zachęcam tak do stawiania subów i łapek. Po prostu, jeżeli wam się naprawdę mój content podoba, to możecie zostawić subskrypcję. Jeżeli się tam podoba wam filmik, który oglądaliście, oczywiście yy, nie zapomnijcie lajka zostawić. No jeżeli wam się nie podobało, no to trudno, po prostu zostawcie łapkę w dół. Yy, ja jakoś, jakoś specjalnie nie będę was zachęcał, ponieważ myślę, że mm, to jest trochę takie chamskie w sumie, ale yy, chciałem wam, chciałem wam tyle na dziś, na dziś yy, życzyć. Ja będę się starał robić yy, fi-, filmiki daily, czyli, czyli yy, nie tak okresowo, tylko będę każdego dnia się starał je robić. Myślę, że to mi wyjdzie. Mm, a tak ogólnie to yy, ja się już chyba z wami żegnam. Pamiętajcie, że jeżeli się podobało wam, to możecie subskrypcję i lajka oczywiście potem zostawić. Ja się już żegnam. Trzymajcie się. Cześć.